I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z gry The Return Another TRTF1 Remake Overdone. Ja z tej strony Eleven. <laughs> Nie, nie, co ja robię? A potem dodaję w montażu napisy typu uwierzcie mi, nie jestem alkoholikiem, tam. To jest drugi odcinek, kiedy jestem nietrzeźwy i piję. Something's wrong. The Return to Freddy... Co? The Return to Freddy's 1 Italiano. Overdone. Aloha. Nie, to nie po... To po innym było języku. Noc trzecia. Ring, ring. Ring, ring. Jest taki film, Ring, ring.
Hey man, how was your shift last night? Must have been pretty spooky.
Sherry, Sherry lady, love is not tomorrow.
Well, anyways, there's not much to inform you about, apart from what I said last night, so, yeah.
If you call me baby, I be always yours.
Oh, actually, you see those funky looking balloons in the prize corner?
Actually.
I think some weird employee actually proposed to bring back some fat midget character from an older location and have him sell them instead.
Aha.
But I think they scrapped the idea once they found out just how terribly well that went down.
Ej, a...
I swear that thing was so small he could crawl inside the building.
O Boże, się zlękłem.
Oh yeah, something I forgot to tell you. Watch out for that bear, because he might start, moving around too.
A...
Maybe use your mask to fool him.
Watch out that bear?
But yeah, that's all I have to say, so good night, man.
Który kurwa miś? O, Bonnie już idzie po żyć moją. O, marionetkę. Marionetka stoi sobie tutaj. Gdzie są jeszcze balony? Tu są balony. Chica idzie. Mi się wydaje, że chyba jeszcze jakiś skurwol do mnie będzie. O, pod kontrolą mogę świecić, dobrze wiedzieć. Mi się wydaje, że jakiś jeszcze jeden skurwol będzie po moją dupę szedł. Chica idzie. Marionetka tu stoi. Chica idzie. Dobra, też nie mogę za bardzo na Foxy'ego trzeba patrzeć, ale... Idiota Karl! Balon mój nie!
Nie wierzę. Dodali Balloon Boya do pierwszej pizzerii Freddy FNAF. Jestem bardzo oburzony tą całą sytuacją. Shine your camera light on him periodically. What means is fucking periodically? What is fucking means? Ała. Co? Periodically. Translator. Periodically. Co to kurwa znaczy? Periodically. Dobrze napisałem?
Periodically. Cyklicznie. Cyklicznie.
Cyklicznie. Dobra. Mam nadzieję, że to, co teraz robię, ma jakikolwiek sens. Pierdalaj. Ten, kto przyjdzie, ten ma przyjść. Na dobrą sprawę. Obawiam się o moją energię, która mi spada niesamowicie szybko. On se tak po prostu wszedł, kurwa. On se tak po prostu tutaj, kurwa, wszedł. Nic, nic. Żadnego siema, żadnego cześć, żadnego chuj ci w dupę, żadnego wyrwę ci oko i se je włożę na miejsce mojego nie oka. Nie, nie. On se po prostu wszedł. Wolnym, kurwa, jambalajem. Że zabrakło mu, kurwa, piwa w tym haku i tak siema, kurwa, ja po twoje życie. Wyskakuj z życia. Jak wskoczy zaraz piąta, to będzie milusio. Ale ty spierdalaj. Ciebie to nie mam alkoholu, nie. Nieletnim alkohol jest zabroniony. Nie sprzedaję i chuj. Już raz prawie miałem. Za to przypał. To ja pierdolę tę grę, sumaczę się napierdolę, ja co to kurwa nie ma. Zamknij się kurwa, nie potrzebuję cię w moim składzie. Tak, trzymam się biurka, bo czuję, że mnie z gaci wypierdoli zaraz. Jak tego nie przejdę. Powinno być łatwo. To jest trzecia noc, ich jest kurwa 5, jeszcze pewnie custom nighty, ekstrasy i jakieś ukryte kurwa jakieś noce.
Tak, gnoja na szczęście słychać w tej wentylacji. Potwierdzone info, Balloon Boya słychać w wentylacji. Balloon Boy się sprzedał. Sprzedał się. Złom jebany. Oby lisiasty teraz nie przyszedł, bo się zdenerwuję. Dobra, no to jednak przyszedł. Oj, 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 czyka, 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 czyka. Nie, marionetka pana to. Lisiastego się nie pozbyłem. O kurwa. W poprzednim odcinku trochę rymowałem, dzisiaj nie będę rymował. Dzisiaj będę chlał. Karamba. Kałamba. Kałamba. Kał, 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 kałamba. Spierdolaj z mojej ziemi. Co ty kurwa robisz w moim ogródku? Lisiasty, proszę, nie rób mi tego teraz. Lisiasty, dziękuję. Nie dziękuję! Boni! Dobra, na szczęście. Tak? Tak, poszedł sobie, dobra. Ale ty też możesz sobie pójść. Nikt was nie kocha. A już tym bardziej wasze mamy. To była noc kurwa trzecia. Jeszcze czwarta i piąta. Nie ma kurwa, nie, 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 już tego, ja już nie nagrywam, nie, ja to pierdolę, ja już nagrałem sobie filmy na całe 2 dni, kurwa, i chuj. Na cały weekend se, kurwa, nagrałem. Jestem psychicznie... Tu psychicznie jestem, tu, o, tu. Nie spożywajcie alkoholu. Nie spożywajcie narkotyki. Na razie wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, jeśli się wam spodobał. Łapka w górę musi być. Widzimy się w odcinku prawdopodobnie z Backroom Survival. Cześć.